Siemano, siemano, witam Was na stronie casehug. A dzisiaj otwieramy sobie skrzyneczki, może z evenciku tym razem. Oczywiście na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, żeby być na bieżąco, oraz polajkowania odcineczka. A my przejdźmy sobie do skrzyneczek. Na początku może zaprezentuję dzienny drop, tutaj tak zwaną zakładkę Free Cases, gdzie za dodanie hashtagu na Steamie oraz awataru możecie odbierać skrzyneczkę co dwadzieścia cztery godziny i my dzisiaj zgarniamy sobie takiego fajnego skinka. Ok. Lekko przyciszmy tutaj dźwiękowo. Ok, teraz będzie lepiej. Hmm, co by tutaj otworzyć? No to na początek myślę może tutaj yy, nic nam dobrego jakoś nie siada. A tutaj już coś lepiej. Tutaj fajnie. Tutaj Franklin. Tutaj takie coś. O, lepszy drop. No i trzy dolarki, dziękuję bardzo. O to chodziło. Właśnie tak chciałem to zrobić. Teraz tutaj kolejna za dwa pięćdziesiąt. No i tutaj średnio, średnio. O, tu lepiej. Tutaj ump bardzo fajny. pięć dolarków tutaj teraz. O, lepszy drop na dzień dobry. O, i zgarniamy osiemnaście dolarów. Takie rzeczy tylko z kodem Pawlik. Zachęcam do wpłat na stronę. A za skrzyneczkę, jak przypomnę, zapłaciliśmy pięć dolarków, więc jak najbardziej tutaj oddaję. No tutaj już tak. Okay. O, no i Blazik za dwadzieścia dwa. Też całkiem spoczko opcja. No to skrzyneczka za pięćdziesiąt tutaj. Siada nam Famas jakiś, a tutaj Akacz. Akacz Anubis, ok. Stwórzmy sobie bateleczkę na dziesięć takich, coś takiego stwórzmy, pięćset dolarów, solo. Może ktoś wbije, zobaczymy zaraz, a jak nie, to dodamy oczywiście kogoś. pięćdziesiąty drugi level, by the way. Zaraz jeszcze zaprezentuję, jak to działa dokładnie tam. Yy, skrzyneczki za level codzienne. No to dodajmy bocika. Bot Duck tym razem dołącza. No i z pierwszej, z pierwszej dla nas zdecydowanie osiemdziesiąt cztery dolary na dzień dobry. No tutaj kolega lepszy drop ma. Módlmy się, żeby nic dobrego nie było tutaj. No i kosę trafia, no trafia kosę, gostek, no nie no.
Idziesz do domu, ale teraz mamy znów lepszy drop, ale to nie jest jakoś mega. Musiałby nam teraz polecić jakiś jeszcze dla nas tutaj lepszy tutaj dropik, ale nam nie leci, nam leci słabiej niż tutaj dla kolegi. No teraz ten akacz nawet nam nic tutaj nie daje, nic nie wnosi nam dużo, no i ta petka jest zbyt tania, no akurat, żeby tutaj coś zdziałać więcej. Tutaj gloki, no to są o tej samej wartości praktycznie. Tutaj, tutaj, no nie, to, to też nie jest jakieś mega drogie, no tutaj ciężko będzie, aczkolwiek może, może, no nie, tutaj już mała szansa na to, żeby tutaj nadgonić kolegę. I chyba niestety przegrywamy to. No niestety, dokładnie tutaj. Kolega niestety wygrywa tutaj tym razem. No to skrzyneczka za osiemdziesiąt pięć, trafiamy emeczkę za siedemdziesiąt. Mhm. No to odbierzmy sobie coś za tą walutę tutaj yy, eventową. Skrzyneczkę Circus sobie kupmy. Darmowe otwarcie mamy i zgarniamy dwadzieścia dolarków z takiej skrzyneczki. Także jak najbardziej spoko opcja. No to skrzyneczka Savage. Savage nam siada dziesięć dolarków. Eee, okej. No to może skrzyneczkę Retro. Z retro nam siada sześć dolarków, także jak najbardziej tutaj fajna ta opcja jest, że dostajecie diamenty, gdzie później możecie wymienić to na nagrodę. Yy, okej. No to może bym jeszcze tu coś na batelkę puścił. Coś takie, wiecie, coś lepszego takie. Skrzyneczka Whole, Royal, a na grubo polećmy, zabawmy się. Może akurat tym razem coś nam tutaj sypnie, przynajmniej, aczkolwiek mam taką nadzieję tutaj. No i z pierwszej się nie zapowiada to zbyt dobrze, no nie zapowiada się to zbyt dobrze. No i Dragon Lore za jedenaście tysięcy siada z pierwszej tutaj batli, nie no. Co tu się wydarzyło? Co to za batla była? Nie no. Proszę zobaczyć, co tutaj siadło. Nie, nie, nie. Do, nie wiem, co tu się stało. O, by the way, tutaj możecie odbierać sobie dzienne skrzyneczki. Yy, o, tutaj fajny skinek się nam trafia. Tutaj nieco już gorszy.
A tu już fajny taki, okej. Nie no, musimy przetestować tą skrzyneczkę jeszcze raz. Howl razy dwa, bo to co tam się wydarzyło w tej batli, to nie wiem. Nie wiem, co tam się wydarzyło, dosłownie nie wiem. O, dla nas lepszy drop. I teraz, proszę, teraz. Teraz! Pięknie, co tu się dzieje? jedenaście tysięcy dolarów. Nie no, nie no. Co tu się stało? Proszę zobaczyć, takie rzeczy tylko z kodem Pawlik. Polecam wpłacać, otwierać skrzyneczkę tutaj Howl. Zobaczcie, jedenaście tysięcy dolarów zgarniamy. Już było źle, już było tak źle. Mieliśmy tylko sześćset dolarów z dwóch tysięcy, a zgarniamy tutaj piękną A W P Dragon Lore za jedenaście tysięcy. Nie no, coś pięknego. Coś pięknego, piękna A W P-ka. Świetnie, dobrze. Odbierzmy sobie tutaj nagrody za level, bo tak jak jeszcze wspominałem w poprzednich odcinkach, yy, są tutaj za level nagrody. O, tutaj takiego skinka właśnie zgarniam. Tu jedenaście pięćdziesiąt salda, a tutaj takie dual beretki, więc jak najbardziej myślę, że się opłaca. No i co? No i pięknie, że nam tak dało. Dobra, sprzedajmy sobie te tańsze skinki, myślę. Zagrajmy jeszcze, jeszcze jedną taką batelkę na takiego howla. Kusi mnie zagrać. Może akurat tym razem jeszcze, jeszcze raz by dało. Może akurat. No spróbujmy, no. Spróbujmy. Może. I znów bot duck. No i tutaj. Nie, tym razem nie. Tym razem aż tak dobrze nie było, ale i tak mamy tutaj A W P-kę za jedenaście tysięcy dolarów, przypomnę. A więc co? No, chyba tym optymistycznym akcentem tutaj zakończymy ten odcinek oczywiście. No i co? Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na moim kanale. Yy, no i co? Polecam wpłacać oczywiście z kodem Pawlik, bo widzicie, jak sypie, szczególnie tutaj mm, na stronce CaseHug, kod Pawlik oddaje. Jak widzicie, tutaj z trzystu dolarów siadło nam aż jedenaście tysięcy, więc myślę, że całkiem spoko opcja. Budżecik na wakacje można tutaj sobie mm, naprawić i zdobyć całkiem przyzwoity. Yy, no i co? Yy, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano!